Jesteśmy tuż po media treningu promującym galę V F C L dziesięć, która osiemnastego maja w Stargardzie. Ze mną jest y, zawodnik, który będzie walczył w co-main evencie, Tomasz Romanowski. Witam serdecznie.
Cześć wszystkim, witam, pozdrawiam.
Tomasz, na treningu pokazałeś mega szybkość.
No mówię, szybkość to jest moja, jakby bazuję na szybkości. Mam troszeczkę mniejsze warunki, w sensie krótszy, gabarytowo mniejszy, ale za to nadrabiam moją szybkością. No, mam nadzieję, że w tej walce też to będzie moja domena. osiemnastego maja wszystko się wyjaśni, jestem dobrze bardzo przygotowany. Ciężko przede wszystkim trenowałem, zaliczyłem trzy obozy przygotowawcze, praktycznie same sparingowe. Teraz jest tylko odpoczynek, robienie wagi i naprawdę jestem w mega sztosie.
Ostatni rok y, miałeś bardzo dobry, tak? Y, wygrane pojedynki. Planujesz może zwiększyć częstotliwość walk? Bo ostatnio walczyłeś y, na Gladiator Arenie z Pawłem Karwowskim. Mocny pojedynek, trzyrundowy, pamiętam. Planujesz może więcej walczyć?
To wiadomo, zawsze planuję więcej walczyć, jak najwięcej przede wszystkim, oby tylko zdrowie pozwoliło i, i, i mówię, i czas, nie? Na ten rok jeszcze chciałbym stoczyć walkę może we wrześniu, w październiku, są jakieś oferty, ale nie wybiegam. Skupiam się na tej tylko walce i chciałbym po prostu wygrać tą walkę osiemnastego maja, a później będziemy myśleć co dalej, ale oczywiście bardzo bym chciał stoczyć jeszcze walkę w tym roku, na pewno jedną. No bo wiadomo, też trzeba trochę odpocząć i, i mówię, póki jest dobra pasa, trochę pomanewrować tą pasą, żeby, żeby cały czas szło do przodu, żeby się nie cofać i żeby w odpowiednie wchodzić, odpowiednio wchodzić w walkę z, jakby z pełną, z pełną mocą, dokładnie.
Y, Twój rywal Piotr Danelski, bardzo mocny przeciwnik, bardzo mocny zawodnik. Mógłbyś go jakoś scharakteryzować ogólnie, mocne strony, słabe, coś?
No przede wszystkim szacunek do Piotrka. Widziałem, byłem na gali na arenie Berserkerów, jak walczy z Weberem, zawodnikiem U F C, wygrał tą walkę, tam za, y, y, werdykt był w inną stronę, ale później zmienili, ale obecnie wygrał tą walkę, dla mnie też wygrał tą walkę. No na pewno jest bitny, charakterny, lubię takich ludzi, szanuję przede wszystkim. Yy, chciałbym się z nim zmierzyć, oczywiście nawet bardzo mi pasuje, że to taki jest rywal na tym moim etapie kariery, bo nie ma już czasu co wybierać, nigdy zresztą nie wybierałem, broń Boże. Yy, nie ma czasu co kalkulować, po prostu bierzemy, yy, walczymy, dajemy się wszystko, na pewno chcemy wygrać i, i no na pewno dam dobrą walkę. No, mam nadzieję, że Piotrek będzie też dobrze przygotowany, yy, że będzie zdrowy do tej walki i, i, no i życzę obydwum nam powodzenia, żeby, żeby yy, bez kontuzji się obyło w przygotowaniach na tej ostatniej drodze.
Podczas właśnie tej walki na arenie Berserkerów on połamał sobie aż ręce, bo tak mocno uderzał, nie?
A tego to nie wiem, nie wiem, ale no to na pewno jest bitny, na pewno ma kondycję, fajnie, podoba mi się to, mam, mam też swoje jakieś gameplany na tą walkę, no zobaczymy jak to będzie, no mam nadzieję, że damy dobrą walkę, na pewno jest wysoki, także będę musiał skakać i, i ten, i, i no mówię, no zobaczymy, no mam osiemnastego maja wszystko się, wszystko się okaże, jak to będzie wyglądało.
Twój brat Sebastian będzie walczył w walce wieczoru. Jeśli twój pojedynek no, nie zakończy się jakoś, że nie odniesiesz kontuzji, kontuzji, będziesz w jego narożniku?
O.
Zwyczajnie, najzwyczajniej. No, my z bratem się zawsze wspieraliśmy, zawsze się wspieramy, zawsze się nakręcamy dobrze, motywujemy się przede wszystkim, wiemy w czym jakby z walki na walkę, co mamy poprawiać, nie boimy się jakby, za przeproszeniem, opierdzielić siebie, żeby ruszyć dupę w następnej walce i zrobić tak, a nie inaczej. Także na pewno, jeżeli będę, jeżeli będę w stanie, jeżeli zdrowie mi na to pozwoli po tej walce, to na pewno będę chciał stanąć w jego narożniku i, i sercem i wszystkim wspierać, jak tylko mogę.
Gala w Stargardzie. Brakowało takich wydarzeń. Macie dużo zawodników, ale gdzie walczyć? No nie bardzo, musicie gdzieś wyjeżdżać, nie?
No dokładnie, no mówię, to, to różnie, różnie to bywa z tymi walkami. Teraz sobie dużo ludzi wybiera, wybiera zawodników, troszeczkę się M M A zmieniło, robią sobie rekordy, później idą na głęboką wodę. Okazuje się właśnie, że te, te, te walki czasem nie były dobre. No mówię, my nigdy z bratem nie wybieraliśmy walk, braliśmy, zresztą w moim rekordzie to widać, raz wygrywałem, raz przegrywałem, ale walczyłem z dobrymi zawodnikami i, i mówię, no... No mówię, takie jest, takie jest teraz M M A, nie? Sami widzicie jakieś te fejmy, nie fejmy, wiadomo, no ja tam nic nie mam, niech każdy robi to, to co lubi, niech każdy ogląda to, co lubi, ale no troszeczkę bardziej rozsądku wobec nas, no bo my jednak zostawiamy zdrowie, zapierdzielamy, wyjeżdżamy, mamy rodziny, wydajemy pieniądze na przygotowania, raczej wydajemy, no w sumie to wszystko dzięki sponsorom, ale, ale mówię, no że poświęcamy się, tak? Gdzie mogliśmy, moglibyśmy siedzieć w domu z rodziną, swoją ukochaną, a jeździmy na, na rozjazdach, cały czas trenujemy, pracujemy i, i, i mówię, no, a, a no nie, nie wszystko to, to, to oczywiście jestem za tym, żeby y, było te freak fighty, bo to wiadomo, no ludzie, ludzie chcą to oglądać, ja nie mogę powiedzieć, kto ma co oglądać i wybierać, kto ma co oglądać, no ale troszeczkę bardziej rozsądku, tak?
Tomasz, z mojej strony to wszystko. Widzimy się w piątek na, na ważeniu, za tydzień już. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i jeszcze chciałem bardzo po, podziękować swoim sponsorom, swoim klubom, swoim teamom BerserkersTeam, Poland Stargard, B K S Skorpion Szczecin, tam gdzie się przygotowuję cały czas. Chciałbym podziękować wszystkim swoim partnerom za to, że cały czas mnie dojeżdżali, że jestem tu, a, a nie gdzie indziej. No i sponsorom naprawdę, bo dużo, dużo, dużo do tych przygotowań. Jestem teraz, mam dobrą pasę, dużo mi pomagali. Miałem trzy wyjazdy, gdzie, gdzie mówię, naprawdę to by było ciężkie. Tym bardziej mówię, że rodzina się cały czas powiększa i, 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 i naprawdę bardzo, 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 bardzo mocno dziękuję. Zapraszam wszystkich osiemnastego maja na, na galę. Będzie na pewno się działo.
Dzięki.